Witam w Zapytaj Trenera. Ja mam na imię Paweł i jestem dzisiaj w klubie Everest Fitness w Zielonej Górze, w którym chciałbym pokazać Ci ćwiczenia z masą własnego ciała na klatkę piersiową. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie wyłącznie ćwiczeniom dla zaawansowanych. Jeśli nie masz doświadczenia w treningu siłowym, to odsyłam Cię do wcześniejszych odcinków, w których koncentrowałem się na ćwiczeniach dla początkujących oraz średnio zaawansowanych. Dzisiaj będą ćwiczenia dla zaawansowanych i już teraz gorąco Cię zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Pompki wąskie to bardzo trudne ćwiczenie, które silnie angażuje tricepsy. Bez silnych mięśni tricepsów oraz klatki piersiowej prawdopodobnie nie uda Ci się wykonać tego ćwiczenia. Wykonuj pompki wąskie w identyczny sposób jak pompki klasyczne, z tą różnicą, że palce wskazujące dłoni oraz kciuki muszą być złączone. Zginaj łokcie, obniżając tułów aż do samej ziemi. Wyprostuj łokcie, unosząc tułów i powtórz. Pompki korkociągi to kolejne ćwiczenie ogólnorozwojowe, dzięki któremu trenujesz nie tylko klatkę piersiową, ale także szereg innych grup mięśniowych. Jest ono polecane osobom trenującym sztuki walki, takie jak M M A czy brazylijskie jiu-jitsu. Rozpocznij ćwiczenie w pozycji jak do pompek wąskich. Dłonie powinny być złączone palcami wskazującymi oraz kciukami, natomiast stopy powinny być lekko rozstawione. Zegnij łokcie i obniż tułów, kładąc się na ziemi. Wykonaj półobrót, odpychając się stopą od ziemi, a następnie za pomocą dynamicznego ruchu wyprostuj łokcie i unieś tułów. Zwróć uwagę, by w momencie prostowania łokci dłonie były złączone na ziemi. W przeciwnym razie twój ruch ciałem straci dynamikę i stanie się jeszcze trudniejszy. To ćwiczenie jest cięższe niż wygląda. Jeśli uważasz, że jest proste, spróbuj wykonać je teraz. Pompki z kopnięciem to kolejne ciężkie ćwiczenie przeznaczone zwłaszcza dla zawodników trenujących sporty walki. Rozpocznij ćwiczenie jak w pompkach klasycznych, z tą różnicą, że dłonie rozstaw nieco szerzej. Pozwoli Ci to utrzymać równowagę w górnej fazie ćwiczenia. Obniż tułów, zginając łokcie jak w pompkach klasycznych. Natomiast unosząc ciało, skręć tułów i wykonaj kopnięcie nogą znajdującą się niżej. Wykonując kopnięcie, napnij wszystkie zaangażowane mięśnie, aby usztywnić ciało. Po kopnięciu nie opuszczaj bezwiednie nogi, ale postaraj się utrzymać ją przez chwilę w powietrzu. Będzie to bardzo trudne. Pamiętaj, aby mocno napiąć mięśnie ramion i barków. Pozwoli to zabezpieczyć łokcie przed kontuzją. Ostatnie, najtrudniejsze ćwiczenie to pompki ze skrętem tułowia. Aby je wykonać, musisz dysponować nie tylko dobrą siłą klatki piersiowej, ale także wielu mięśni tułowia, brzucha, a także mięśni odwodzących bioder.
Rozpocznij jak w pompkach klasycznych, jednak dłonie rozstaw nieco szerzej niż szerokość barków. Obniż tułowie, uginając łokcie, a następnie wyprostuj ramiona w łokciach i wykonaj skręt tułowia. Zegnij w kolanie nogę znajdującą się niżej i dotknij kolanem przeciwległego łokcia. W żadnej fazie ruchu nie wolno dotykać ciałem do ziemi. Ciało musi znajdować się nad ziemią przez cały czas wykonywania ćwiczenia. Aby prawidłowo wykonać to ćwiczenie, musisz maksymalnie napiąć wszystkie zaangażowane grupy mięśniowe. Powodzenia!
Mam nadzieję, że te ćwiczenia z wykorzystaniem masy własnego ciała na klatkę piersiową udowodniły Ci, że nawet w domu bez wykorzystania sprzętu możesz świetnie i ciężko trenować klatkę piersiową. Mam nadzieję, że ćwiczenia Ci się spodobały i już teraz zapraszam Cię do obejrzenia kolejnych odcinków z serii Zapytaj Trenera, w których koncentrował będę się na omówieniu ćwiczeń na inne partie mięśniowe. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.